W całym zachodnim świecie wzmaga się poczucie realnego zagrożenia i niepewności. Momentami mogłoby się wydawać, że mamy przerąbane. Świat wypełniony korupcją, spiskowością, brudnym szmalem, azylami podatkowymi, spinami i przekupstwem politycznym. Tak jakby całe to bagno nie leżało od, od zawsze głęboko w ludzkiej naturze. Walka z putinizmem wydaje się nadal daleka od rozstrzygnięcia. Wciąż realna jest groźba chaosu nuklearnego, wojny handlowej i procesów inflacyjnych. Tym większym zaskoczeniem jest dla mnie fakt, że akurat w Izraelu ruszył wyraźnie proces uzdrawiania demokracji. Po raz pierwszy od dawna tak zwana propaganda antybibi nie skutkuje, pomimo pompowanych non-stop przez spaczone media mainstreamowe lewackich protestów przeciw reformie sądowniczej. Mam dziwne wrażenie graniczące z satysfakcją, że Izrael w wymiarze intelektualnym wreszcie steruje w prawo. <laughs>